Dzień dobry, siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Vrc, to jest Football Manager 2021 i kariera od zera. 14 lipca roku 2028, wciąż Leicester City, wciąż angielska Premier League. Niestety Manchester City wybrał Zinedina Zidana na swojego nowego szkoleniowca, no ale szans większych z tym wybitnym piłkarzem, a później trenerem raczej nie miałem. Może kiedyś dorównam mu liczbą osiągniętych trofeów w tej karierze. Słuchajcie, w Leicester cały czas trwa przebudowa i to wszystko idzie naprawdę pełną mocą, pełną parą, cały czas okres przygotowawczy. Zobaczmy sobie transfery, bo naprawdę działo się wiele. Udało nam się pozbyć, tak to trzeba powiedzieć, Harry'ego Winksa, którego wypożyczyliśmy do Derby County, Jamesa Madisona, którego wypożyczyliśmy do Brighton, no i oni we dwóch gdzieś tam troszeczkę zwolnili nam to uposażenie, no bo te kluby, do których zostali wypożyczeni, płacą im większość pensji. Odszedł Nico Williams za 65 milionów euro do Leeds United, odszedł Steven Bechot do Chelsea za 61 i odszedł Bremer do Celticu za 8 milionów. Także tutaj już wartość tych wychodzących transferów to jest 185 milionów euro. Dobrze, zarabiamy kasę i możemy ją inwestować. Przychodzą kolejni nowi zawodnicy, tym razem Portugalia. Byli Niemcy, teraz są Portugalczycy. Diogo Barros z FC Porto to jest środkowy obrońca, których potrzebujemy oczywiście za Bremera, za Udokaja, którzy odchodzą. Uduokhai, mam nadzieję, też odejdzie. No i Paulo Peixoto ze Sportingu za 49 milionów. To jest zawodnik, który gra na skrzydle. Tutaj te skrzydła też będą bardzo mocne. On w zeszłym sezonie wypożyczony do Almerii, 3 bramki, 5 asyst, 2 lata temu do Bragi, 3 bramki, no ale czas, żeby on wreszcie błysnął. Natomiast jeżeli chodzi o Diogo Barrosa, to on w Porto w zeszłym sezonie 19 spotkań na poziomie oczywiście pierwszej ligi portugalskiej i strzelone 2 gole. Myślę, że to są kolejne bardzo fajne wzmocnienia. Młodzi zawodnicy, odmładzamy troszeczkę skład. Nie do końca oczywiście, żeby też nie było tak, że mamy tylko i wyłącznie młodych zawodników, natomiast bardzo ważne jest to, żeby gdzieś tam była ta wymiana, prawda? Żeby była ta rotacja. Jest jeszcze spora szansa, że odejdzie Renier i chciałbym go sprzedać, bo już na bokach mamy Doku, Paulo Peixoto, mamy Daniela Kepkę, ewentualnie i Stosic, i Summers też mogą na skrzydła grać. Podobnie jak Filip Boll na przykład, czy Antero Barroso. James Justin też chcemy tego zawodnika sprzedać. Jeżeli odszedłby Uduokhai, James Justin i Renier, pięknie by nam to się pokryło, a transfery są jeszcze niezakończone. Na ten moment bilans Leicester to jest 90 ponad milionów euro, więc już nie dość, że wygrzebaliśmy się spod tego debetu, no to mamy naprawdę wysokie przychody transferowe, no i budżet płac został zwolniony o ponad milion euro i to mnie bardzo cieszy, bo już nie jesteśmy na czerwono tutaj, czyli znowu nie jesteśmy pod kreską. Super sprawa, powolutku to Leicester jakby układamy. Rzecz jasna, Gdzieś tam nie będziemy oczywiście zespołem, który będzie w tym momencie w stanie rywalizować o Ligę Mistrzów pewnie, ale myślę, że gdzieś o Ligę Europy czy Ligę Europy 2 będzie Leicester zahaczało. I to jest na razie nasz cel, takim młodym składem. Nie wiem, ile w tym Leicester będę. Nie wiem, ile w tym Leicester jeszcze przetrwam, natomiast wydaje mi się i wymagam też tego od zespołu i od zawodników, że powolutku będziemy to piąte, szóste takie miejsca, powiedzmy, zahaczać tak o tą pierwszą czwórkę, może mówię, jeszcze w niej nie będziemy, ale sądzę, że jest spora szansa, że gdzieś tam coraz, coraz to bliżej tej Ligi Mistrzów. Może nie ten sezon, może nie kolejny, może za dwa, jak ci piłkarze zaczną się fajnie rozwijać. Pewnie mnie już Leicester nie będzie, ale budujemy tutaj naprawdę trwałą strukturę. W Burnley zostawiliśmy super ekipę i oni cały czas z tego korzystają, utrzymują się spokojnie w lidze, są takim typowym, solidnym zespołem środka tabeli. No i tak, mamy ofertę za Lukasa Lourenco. Tego zawodnika nie chcemy absolutnie sprzedawać, bo nie chcemy tylko i wyłącznie opierać się na młodych graczach. Mamy Granelliego, czyli tego pomocnika z Fiorentiny, o którym Wam wcześniej mówiłem. Nie mam zielonego pojęcia, jakie on będzie miał atrybuty do końca, ale jestem w stanie zaryzykować, bo skauci naprawdę mówili, że to jest dobry zawodnik i oceniali go bardzo, bardzo wysoko, wcześniej jeszcze. Więc zobaczymy sobie, jak to będzie wyglądało w jego przypadku, ale wydaje mi się, że mamy tutaj poważnego kandydata na to, żeby zastąpić Stevena Beshaw. No i już patrzymy sobie, no i tak jak sądziłem, tu będziemy mieli, on ma dopiero 18 lat, ale już mentalnie to jest naprawdę konkretny zawodnik fizycznie, technicznie mu tu jeszcze brakuje, ale 18 lat, spokojnie, powoli, to jest młodzieżowy reprezentant Włoch. Także tutaj będziemy mieli naprawdę, naprawdę ciekawego zawodnika. Wysyłamy go na kurs językowy. Oczywiście Fofana będzie tutaj jakby zmobilizowany przeze mnie, żeby tego zawodnika przywitać, żeby od razu wczuł się w ten klimat Lisów, żeby od razu zasymilował się z grupą. Także tutaj na piwko na pewno go koledzy starsi zaproszą. Także no mamy fajną ekipę, fajną, ciekawą ekipę. Nie wiem, czy Granelli od razu będzie grał w pierwszym składzie, czy przypadkiem nie będziemy grali zestawieniem Ndidi plus dalej Marcos Antonio i wyżej Lucas Lourenco, chociaż on niżej sobie radził lepiej na cofniętym rozgrywającym chyba. To wszystko jeszcze oczywiście będzie do sprawdzenia, ale najważniejsze, słuchajcie, zapomniałem wam powiedzieć, jaki był wynik meczu towarzyskiego z Slawią czy Spartą Praga, już sam teraz zapomniałem, bo byłem tak oczarowany grą naszych piłkarzy, że zapomniałem, z kim grają. 9-0 ze Slawią Praga. Ja wiem, że to jest słabszy rywal, że to są Czechy, ale no to jest wynik, to jest wynik. Summers, Lourenco, Lourenco, Kepke, potem znowu 3 razy Summers, Stosic i na koniec znowu ten fantastyczny talent z Niemiec. Mamy teraz Atletico, potem FC Metz, Cambridge United, mamy mecz pożegnalny Ndidiego z Realem Madryt i to jest w ogóle ciekawa sprawa, bo Ndidi On nigdzie nie odchodzi. <laughs> Ale ma swój mecz pożegnalny. No, czasami tak bywa po prostu, tak? Ja sobie jakby tutaj zażyczyłem, że to będzie mecz pożegnalny Ndidiego, chociaż w gruncie rzeczy nie wiem, czemu takim on został. Ja chciałem, żebyśmy my jakoś celebrowali to, że on jest z nami przez tyle lat, że on jest legendą tego klubu, prawda? No bo to jest 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 sezon tutaj będzie się zbliżał, a tu FM stwierdził, że to będzie mecz pożegnalny. Okej. No i mamy, no nie możemy takiego meczu grać, no pożegnalny, to nie jest mecz pożegnalny. Trzeba tutaj jakiś inny wrzucić mecz, tym się zajmę później, albo właściwie to mogę zrobić już teraz, żeby tutaj nic nie psuć. Czyli między 23 a 30 to miało być grane. Czyli to miało być grane tutaj. Tu jest Cambridge i tutaj warto by było zagrać w środę albo w czwartek. A dajmy środę. I wybierzmy sobie jakiś fajny zespół, ale no to może być Real Madryt, tak? Tylko nie będziemy tego wykorzystywać. Ja dałem tutaj wykorzystaj jako Wilfred Ndidi. No właściwie nie wiem, czemu była w ogóle jakby taka opcja. Ale dobra, nieistotne. Doku. Manchester City składa ofertę. No nie ma możliwości, żeby sprzedać Doku, a chyba że tu by wjechała naprawdę konkretna oferta. Przecież ja tego zawodnika kupiłem za 33 miliony, więc minimalna kwota, za jaką moglibyśmy go sprzedać, to jest 70 może milionów. No ale nie chciałbym chyba tego robić. Kurczę, to jest fajny zawodnik. No mam tego no nie, no musi być ktoś doświadczony. Nie, nie, nie. Nie będziemy bazować na samych zawodnikach młodych, to sobie obiecałem już wcześniej. Grant Walker, tu mamy ofertę, widzę. To jest zawodnik, który teoretycznie ma ciekawy potencjał, ale 240 tysięcy i po prostu nie psucie mu kariery, myślę, że nie byłoby złym posunięciem. Dobra, i odwołany ten sparring, ale za chwilkę jest kolejny, <laughs> więc nie ma problemu i nie jest to już mecz pożegnalny Ndidiego. Więc teraz jest ok. Ja w ogóle nigdy z tego nie korzystam. Teraz tak sobie postanowiłem to kliknąć i wyszło jakoś tak dziwnie w sumie i tak dosyć creepy dla tego samego zawodnika, no bo on nagle dostaje informację, <laughs> że słuchajcie, ma mecz pożegnalny. A on się zastanawia, dlaczego? Przecież ja nigdzie nie odchodzę. Na miłość boską, więc to jest jakieś wielkie jedno nieporozumienie. Zagramy sobie teraz z Atletico Madryt, czyli z naprawdę poważnym rywalem pod kątem oczywiście naszej gry w Lidze Europy, no bo będziemy w tejże grali za rok, bo do niej się tutaj zakwalifikowaliśmy. Ja jeszcze nie wiem, gdzie tutaj w tej skórce jest napisane, że my gramy w Lidze Europy, ale to powinno być... To powinno jest. Rozgrywki kontynentalne, Liga Europy UEFA. Także na pewno będziemy grali tutaj sobie. No dobra, no to skład, słuchajcie, skład potencjalnie najlepszy, no nie ma innej możliwości. Juan Musso, prawa strona to oczywiście Philip Ball byłby, gdyby nie był zmęczony, ale chyba też go wypuszczę od pierwszych minut. Jeżeli chodzi o środek obrony, Wesley Fofana, jako że Stefanio Afonso jest na olimpiadzie, to i tak tu zagra nowy nasz nabytek, czyli Diogo Barros. Lewa strona natomiast jest zarezerwowana dla Antero Barroso. Tu też się zastanawiałem nad nowymi zawodnikami, ale powiem Wam szczerze, że nie znalazłem ciekawego lewego obrońcy. Będę jeszcze szukał, więc mam nadzieję, że uda się tutaj coś zrobić. W ogóle jeżeli chodzi o scouting, to tu muszę sobie... Aha, mam już ten swój widok, czyli wszystko jest w porządku. Robert Bieber, a tak, sprawdzałem, on jest w Hoffenheim, ale on poza naszym tutaj zasięgiem, to są naprawdę potężne pieniążki. Natomiast jeżeli chodzi o lewych obrońców, tak średnio. Jest Trevor Walker z Evertonu, ale tu chcą ponad 150 milionów euro za tego zawodnika. Natomiast ten Tejero z Paczuki, on jeszcze nie gotowy chyba na Premier League. Chociaż z drugiej strony... No nie, nie będziemy na razie ryzykować. Ten Barroso, on jest dobrym zawodnikiem, 20-letni Brazylijczyk, ale nie mam tutaj zastępcy. Jest James Justin, jakiego sprzedamy? Jak sprzedamy Udokaja, to nie będziemy mieli drugiego lewego obrońcy. No i to będzie problem, więc kogoś tam będzie trzeba poszukać. Zobaczymy, jak to z finansami będziemy stali. Dalej dwóch środkowych pomocników, czyli mówię, ja bym tu na razie celował w Marcosa Antonio i oczywiście Wilfreda Ndidiego, natomiast Lucas Lourenco byłby tym wysuniętym rozgrywającym. Na razie tak bym sobie to chciał zagrać, Granelli jako rezerwowy. Prawa strona, tutaj, a spróbujmy tego Peixoto nowego, na lewej Jeremy Doku, na razie sobie tego Kepkę odpuścimy, chociaż on oczywiście jest brany przeze mnie pod uwagę do pierwszego składu, jest kapitalny zawodnik. No i Samuel Summers oczywiście jako ten napastnik. Dobra, Musso, Balmos, Caceres, tych dwóch zawodników odpuszczamy, Van der Perre, Andrew, Mark Foster też zawodnik w sumie do sprzedania, chociaż on się tak aż źle nie rozwija. James Justin, chyba jego sobie odpuścimy, bo on będzie powolutku się żegnał i przechodził do Interu. Byers, Granelli, właśnie Kepke, Renier, Stosic i Cesar Jimenez. No jeszcze na pewno jakieś transfery będą. To tutaj jakby nie wykluczam, prawda? No bo jest jakby w sferze zainteresowania jeszcze moich kilku zawodników, a zobaczymy sobie, jak to jeszcze będzie wyglądało. Na razie jesteśmy na plus, to jest najważniejsze. Teraz ważne jest to, żeby odszedł James Justin z naszego zespołu, trochę mi się już zwolni. Ważne jest to, żeby jakaś oferta poszła za Reniera. Ja odrzuciłem 2 tygodnie temu dosłownie ofertę za Reniera, bo jeszcze mi coś nie grało z głębią składu, a powinienem go sprzedać już wtedy. Nie wiedziałem, że tak to się fajnie wszystko finansowo poukłada, a nagle nam się to wszystko super pospinało. Także coś tu się jeszcze w Leicester na pewno będzie działo. No powiem wam, że dawno w żadnym klubie nie miałem aż tak mocnej przebudowy. No tu w Leicester naprawdę żegna się z nami kilku piłkarzy i kilku przychodzi na ich miejsce, ale też mówię, jest Fofana, jest Ndidi, jest Marcos Antonio, jest Lucas Lourenco i Jeremy Doku, czyli chcę mieć powiedzmy tych 5 piłkarzy doświadczonych w składzie, no i plus Musso, tak? I powiedzmy pięciu, czyli sześciu z bramkarzem i pięciu powiedzmy młodych, czyli taki miks, bo to najlepiej funkcjonuje, wydaje mi się, w Football Managerze. Jakoś, wiadomo, fajnie się zawsze układa zespoły z młodymi zawodnikami, bo to daje sporo satysfakcji. Natomiast jakby wydaje mi się, że najlepszy balans i wyniki osiąga się w momencie, kiedy ma się to pół na pół. Czyli kilku zawodników, powiedzmy, doświadczonych powyżej 24 roku życia i kilku zawodników młodszych i to naprawdę fajnie funkcjonuje, a jeszcze lepiej to funkcjonuje, kiedy mamy tych zawodników doświadczonych w obronie, a tych młodszych w ataku. No i teraz jest atak, jest błąd defensywy Atletico, wykorzystuje to Samuel Summers z asystą Jeremiego Doku, gdzie tam obaj nacisnęli na obronę, tą taką solidną, no bo z tego jest znane Atletico, chociaż nie wiem, czy tutaj cały czas ich menadżerem jest Cholo Simeone. Już sobie to sprawdzam. Menadżerem tutaj jest, ach, w tej skórce czasami nie potrafię, Pep Guardiola. Co ciekawe, Pep Guardiola, no ciekawe, ciekawe. 24,9 średnia wieku, natomiast jeżeli chodzi o nas, 24,6, więc bardzo, bardzo podobnie. Gdzieś tam trzeba to trzymać, ten balans, tak? Nie może być tak, że chociaż to fajnie wygląda i wiem, że wielu z Was do tego dąży, że ta średnia wieku 18, 19, 20, wow, super, mamy same talenty, same wonderkidy, ale to jest takie mało realistyczne, nie? I mówię, nie, jakby można osiągać lepsze wyniki, przynajmniej takie jest moje zdanie, nie wiem, może wasze jest inne. Chętnie jakby o tym podyskutujemy. Moim zdaniem lepsze wyniki można osiągnąć, mając ten taki balans, no 24, 25, taka średnia wieku to jest, myślę, idealna. Między 24 a 25 to jest tak ok, super. Między 24 a 26 może nawet. To jest ok. Doku, aj tutaj nastrzelił Luisa. Fajnie się zaprezentowaliśmy w meczu z ekipą z Czech. Naprawdę fajnie to wyglądało. No 9-0 to robi jakby wrażenie. No, przypominam, że Leicester w rzeczywistości w zeszłym chyba sezonie, jeżeli się nie mylę, odpadło z ekipą z Pragi, no, z Ligi Europy w dwumeczu, <laughs> więc to nie jest takie hop-siup, prawda? No chociaż oczywiście FM się rządzi swoimi zasadami i wiadomo, że gdzieś tam ta Liga Czeska nie jest taka wcale mocna, prawda? To jest jakby jasne. No ale nic. Lecimy i mamy 16. minutę tego spotkania. Na razie fajnie wszystko wygląda, chociaż wiadomo, że Atletico tutaj nie odpuści tego spotkania, mimo że to jest mecz towarzyski i jakby wykrakałem sobie to Jesus Hernandez, mamy 1-1. No statystyki bardzo wyrównane. 3 strzały Leicester, 2 strzały Atletico. Powtórki nie chcemy, więc tutaj oczywiście nie nastawiamy się na jakąś łatwą wygraną. Poza tym to jest mecz towarzyski, więc też to będzie wyglądało zupełnie inaczej. No ciekawy sezon nas czeka, to jest pewne. Już się na pewno nic nie zmieni, bo skoro Manchester City mnie nie chciał, no to ja tutaj nie będę już teraz szukał jakby na siłę innego klubu. Nie ma jakby takiej możliwości. Zobaczymy, jak to po tym sezonie będzie wyglądało. Może ktoś w środku sezonu złoży mi ofertę, tego nie wykluczamy. Jest bramka, ale nieuznana. Spalony po rzucie rożnym? Nie wiem, trochę dziwnie to, bo tu był Doku, tu chyba było... Ach, tutaj był zawodnik tu był zawodnik na spalonym. No dobrze, no mógł temu bramkarzowi tu zasłaniać piłkę, mógł tutaj go jakby troszeczkę absorbować tą jego uwagę. Okej, no mogę się z tym zgodzić. W każdym razie, to może być ciekawy sezon. Nie jest wykluczone, że w połowie sezonu odejdę. Na przykład jeżeli taki Manchester City będzie w kryzysie, tak? Chelsea, Liverpool, United.
To jest spora szansa, że odejdę wtedy z Leicester, jeżeli będą mnie oczywiście chcieli, no bo to jakby jest też wiadomo, to jest pół na pół, tak? Ja chcę, a oni nie. W każdym razie, czy Barcelona, czy taki zespół, no ale to już musimy celować w jakby, czy Atletico Madryt, tak? Które ma na pewno większy potencjał niż Leicester. Chociaż biorąc pod uwagę finanse, to może wcale nie, bo tu jednak mamy Anglię. Mimo że Leicester jest słabszy teoretycznie od Atletico, to jednak finansowo tutaj ten potencjał jest chyba jednak troszeczkę większy. No ale mogę się mylić, chociaż tak mi się wydaje. Mamy chyba pełen stadion, tak, dokładnie. Mamy pełen stadion na meczu towarzyskim, to jest spoko. No nie chciałbym tutaj odchodzić, ale mówię, jak się trafi jakaś fajna szansa, to wiadomo, że tą karierę od zera jakby idziemy i prowadzimy w ten sposób, żeby zakończyć to w jakimś topowym klubie Europy, może nawet w topowej reprezentacji. Oczywiście to jakby wiele zależy, jak to się wszystko poukłada, bo to wcale nie musi być tak, że skończymy tą karierę od zera kiedyś, czyli tak no fenomenalnie, gdzie wtedy kończyliśmy w Barcelonie, zdobywając Ligę Mistrzów i w reprezentacji Włoch, zdobywając Mistrzostwo Świata, także tam wszystko było dopięte do ostatniej chwili i jakby no, doprowadziliśmy tą karierę powiedzmy do takiej puenty, tak, do zenitu, do szczytu, gdzie zdobyliśmy wszystko właściwie, to najważniejsze oczywiście. No, zobaczymy jak teraz, no, jest jeszcze kilkanaście dobrych tygodni do premiery Football Managera 2022, zaraz mamy wrzesień, październik, no, 2 miesiące, a nie jest tak dużo, to jest może 10 tygodni do premiery maksymalnie FMA 2022, więc jeszcze tutaj może coś ugramy. Gdybyśmy już tylko postawili na karierę od zera, nie zajmowali się Pro Vercelli, to może udałoby się tutaj jeszcze jakąś fajną karierkę na koniec zbudować. Zobaczę, nad tym się jeszcze pochylę, zastanowię, jak to będzie wyglądało. Dobra, robimy zmiany, bo to też nie o to chodzi, żeby tu grać za wszelką cenę jakby o wynik, prawda? Też dajmy chłopakom pograć w piłkę. Daniel Kepke chociażby na lewą stronę, czy tutaj Granelli, o, to będzie dla niego pierwszy mecz. Pierwszy występ w naszym zespole jest Renier, jego nie chciałbym tu dawać, Stosic, o, jego możemy dać na atak na przykład, Jimenez, no i to sobie zostawimy chyba, o, Von Balmos, niech wejdzie, niech się uczy grać, niech się uczy grać w piłkę. Co mi tutaj odbiło, że ja mam bramkarza libero, to nie wiem, ale bramkarz libero był pewnego rodzaju problemem w FM-ach wcześniejszych, jeżeli dobrze pamiętam, i był zawodnikiem, z którego z tej pozycji się generalnie nie ustawiało tej roli, bo było to bardzo ryzykowne. Teraz bramkarz libero pełni swoją funkcję. Być może to wynika z tego, że tych bramkarzy libero w rzeczywistości przybyło. To znaczy w ogóle ta rola jest już jakby eksponowana bardzo mocno w rysunku taktycznym zespołu. Kiedyś tak nie było, kiedyś bramkarz libero to był bardzo, bardzo, bardzo ekscentryczna pozycja, naprawdę tylko dla wybranych. Teraz to wygląda troszeczkę inaczej i oni sobie radzą, oni wychodzą do przodu, oni grają jako ten jakby dodatkowy obrońca, tak? Zawodnik, który jest jeszcze tym jednym dodatkowym zawodnikiem, który ubezpiecza pole karne, wychodząc często do piłek, pozwalając sobie na na takie wyjścia, na rozgrywanie piłki też momentami, tak jak Neuer to kiedyś czynił, tak? I to był taki bramkarz libero, powiedzmy, z prawdziwego zdarzenia, na którego można było w ten sposób mówić. No teraz tych zawodników jest więcej. Caceres, Peixoto, no i była szansa na bramkę, która dałaby to zwycięstwo w tym meczu towarzyskim. Zawsze to cieszy, wiadomo, ale dobry mecz jak na takiego rywala. No rywala mocniejszego na pewno niż Leicester jeszcze w tym momencie. Natomiast rywala, którego tutaj jakkolwiek ten mecz się nie zakończy, możemy być z tego meczu zadowoleni, no bo jednak i expected goals 1, oni mają 33, 0,33, 11 strzałów, więc dwa razy więcej, ponad prawie 3 razy więcej, no nieźle to wygląda, nieźle to wygląda, wydaje mi się, że są tutaj możliwości, żeby w tym sezonie poprawić naszą pozycję. Przypomnę tylko szybciutko, że w poprzednim sezonie miejsce szóste. No to jest dobre miejsce, prawda? To jest dobre miejsce jak na zespół, który jest w przebudowie, czy był w przebudowie. Teraz powolutku osiągamy jakby stan kadrowy taki, jaki bym sobie tego życzył. Czyli tak jak mówiłem, doświadczeni piłkarze plus ci młodzi i z tego może być chleb. Z tej mąki może być chleb. Zobaczymy, zobaczymy, oby było dobrze. Ja jestem zachwycony, podnoszę cały czas morale w drużyny, mocny trening, bo to o to chodzi w tych na razie okresach przygotowawczych i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Natomiast ja już sobie kończę ten okres przygotowawczy sam, czyli, a tu mamy znowu Ndidi mecz pożegnalny. A ja teraz nie zaznaczyłem, żeby to był mecz pożegnalny Ndidiego. Nie, to nie może tak być. Coś tutaj jest zepsute. W takim razie. Odwołaj sparring. A zaplanuj sparring. Wybaczcie mi, że tak tutaj mieszam, ale coś jest tutaj nie tak. Tu mamy Metz, tu mamy Cambridge, tu mamy Coventry. A może tu sobie darujemy i zrobimy tydzień przerwy, a zagramy sobie 26. Dajmy jakiś mocniejszy zespół tutaj. Chciałbym, może Dortmund? Może Dortmund dajmy? I to już nie będzie chyba mecz Ndidiego. Mam nadzieję. Kurczę, no przecież to coś nieprawdopodobnego, że tak to wychodzi. Nie, to jest już zwykły towarzyski. To pewnie nie grałoby roli, natomiast dla imersji zostawmy to po prostu normalnie, żeby było. Dobra, tak jak mówię, kończymy, wracamy na mecze ligowe i mamy naprawdę fajny początek sezonu, bo mamy Norwich, West Ham, Burnley, Crystal Palace, Brighton, Aston Villa, tu można zdobyć punktów trochę, ale też mamy potem coś, czego nienawidzę, czyli Manchester, Tottenham, Liverpool, Chelsea. To są bardzo ciężkie cztery spotkania. Nie lubię mieć pod rząd tylu meczów z dobrymi rywalami, ale trudno. Tu już wygląda trochę inaczej, bo tu między Tottenhamem a Chelsea mamy Newcastle. Tu nie będzie takich meczy, takich okresów, gdzie mamy takich rywali mocnych. Tu jest City, ale jest Everton, to jest zespół do ogrania. No myślę, że możemy walczyć o pierwszą szóstkę spokojnie, czy o Ligę Mistrzów nie sądzę. Nie sądzę, tu by było trzeba sporą systematyczność wprowadzić do naszej gry, ale to się okaże, to się okaże. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!